Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie tutaj przyjechałem z Michałem i tutaj jakieś kidosy robią i mówimy im, żeby nie, nie robiły tak, bo źle to robiły. No i potem przychodzi jakaś mama tego kidosa i mówi, że nie możemy tutaj kopać, bo tutaj jest przejście. Da się obejść wokoło, a poza tym tutaj wszyscy kopią, więc ja z tego z Michałem nie rozumiem. Michał sobie jakoś tam gdzieś jeździ, a ja do niego będę dołączał. I niedługo ma przyjechać jedna osoba. Więc zaczynamy odcinek. Co? Nie.
Będziemy?
Nie.
To co?
No przyjechałem.
Czemu?
Tu. Albo tak.
Czekamy na to. Tego nie niszczy.
No.
Bo robiliśmy to sześć godzin.
No.
Nam szkoda.
To po co tu niszczyć?
No.
On jest debilem. Ja nie.
Ale się bawią kidoski.
Poczekaj, nie.
Siema.
Pamiętasz mnie?
Nie.
Na rowerze do was wtedy przyjechałem, jak wy tą rampę budowaliście.
A no tak.
To mówiłeś, że ci się coś stało, bo wjechałeś pod samochód.
No, ale już naprawiłem. Dysk hamulcowy.
Ha.
I tarczę no.
Ha.
Czemu nie na twoim rowerze jesteś?
Bo mam skrzywione koło.
Nieźle.
A i koło siedzi w rowerowym.
Dobra, ja lecę.
Siema. Co? A tam jeżdżą.
Dobra, chodź.
Jakaś baba tutaj przyszła.
Serio się darła na was?
No.
Powiedz mi, co się tutaj stało, żeby nie być niewiedzy.
No chyba ich zabiję. Nie no, tyle budowałem to wczoraj z wami.
Ale powiedz Sygucie, co się tutaj stało wcześniej.
No przyszła jakaś baba. No i mówi, że nie możemy tutaj robić, bo pójdzie i to zgłosi.
Że ona tam pracuje i że ona tam może zgłosić.
Że ona będzie miała problemy.
I że my będziemy mieć problemy.
No to nie ma problemu.
No.
Tutaj można to wszystko. To jest wspólnota.
No ale to istnieje.
To ty jej to powiedz.
Ale to, to od ilu istnieje? Od paru lat.
Wspól, y, wspólnota.
Ale nie ta kopa.
A, ta hopa, no to trzy, nie, cztery i pół lata.
No.
Bo ja byłem od początku, cztery i pół lata.
To wcześniej się nie mogli doczepić?
Ja miałem, ja byłem w pierwszej klasie, to zacząłem skakać.
Aha.
Bo mnie y, ten kuzyn nauczył. Tak.
Aha.
I połamałem raz ramę. I do teraz nie żałuję.
Czemu?
Bo okazało się, że już miał policjanta w środku.
Aha. O, idzie!
Jest jeden mini gapik, to on rozwalał?
Tak.
Ile? Czemu rozwalałeś?
Nie rozwalałem, tylko powiększałem.
Nie.
Wziął patyk, wziął patyk i to zaczął tak rozgrzebywać.
Debilu! Przecież to jest dobrze zrobione. A chcesz dostać od... Ja, ja już mam y, ten, ja już z burmistrzem sobie ogarniam i będę wykupywał.
No.
Od tamtego drzewa do, ta, y, do końca, do tego rogu tu będę, będzie to y, mój teren.
Będziecie go wykupywać?
No tak, i tutaj będą hopy.
Ale wiesz co? Bo mama Nikodema powiedziała, że tu nie wolno. Mama Nikodema mamy w dupie!
Gówno, gówno, gówno prawda, bo tutaj jest wspólnota i tutaj nie, może, nie może nam nikt, nawet, nawet jakby burmistrz, bo to on sam powiedział przecież na ostatnim zebraniu, bo y, mój tata nam pracuje, jest pracował bardziej, więc tutaj, tutaj te laski, tutaj można sobie wszystko robić, on sam to powiedział.
Mama Nikodema mamy w dupie!
Tylko y, nie można się budować typu beton i domy nie można tutaj budować.
Dobra, ale ty z nią, dobra, ale ty z jego mamą będziesz negocjował.
To jest jedyne, co nie można tutaj budować.
Dobra, ale ty z nią będziesz negocjował chwilę.
O, o, no.
To jest małe.
Jednej szpady duże.
No. Ej, czajcie to, że mama, mama Nikodema mamy w ogóle w dupie.
Czekaj, Nikodem, który to jest Nikodem?
Nikodemy.
Taki dziwny wysiądzie.
Taki Nikodem.
Taki dziwny. <laughs> Nikodem, taki dziwny.
Ej, dobra.
Dobra, ale...
Nie! Co ty robisz?
Młodzi, chcę... Dobra, idźcie stąd, bo my tu budujemy, a ty...
Ej, glizdę odkopaliście.
Na kurwie, ja takie jak lecę.
Nie ma opierdzielania.
Obozy koncentracyjne, szybciej!
<laughs> Sznela! Ej. Profeska. I teraz to będzie się fajnie jeździć. Jak obstawiacie, ile dostaniemy od inspektora punktów? To jest małe. Tak. Małe.
On z tego na luzie wskoczy, prawda?
Prawda.
Więc skacz. Wy z tego skaczecie? No skacz, żeby im udowodnić.
No.
A na czym, na rowerze? No, a na czym?
Nie no, na nogach.
Ile to tak mega duże?
Robicie?
Wiesz?
Z dwie godziny.
Mhm.
Co to jest?
Rękawica, Power Ranger. Odsłoń rower.
Dobra.
Odsłoń rower.
Trzeba poprawić lądowanie. Lecisz! O!
Y, publiczne rzeczy.
No, bo to każdy robi.
No właśnie. To już ma cztery lata przecież.
No. Tak trochę jakby na prawo to skręca chyba. Czy nie?
Poczekaj, w sensie. Będę zjeżdżał stąd. No lekko. Trzeba dosypać lekko z lewej strony.
No. Dzień dobry. Wczoraj pan spec od hop mówił.
No, trzeba dłuższe lądowanie zrobić, właśnie.
<laughs> No.
Mam! Gdzie? Tutaj ty wylądowałeś.
No.
Lądowanie za blisko zrobiliśmy.
Tak! Lądowanie. Tak.
No. Bo my myśleliśmy, że to będzie tarcza do pionu, bo tutaj jakby się rozwinie.
I to jest mała. To jest duża. Tak, tylko że jak ona się rozwinie. Myślę, że ona jest taka. No jest tak, ale ona się rozwinie.
Jak ona się rozwinie.
Ała.
Co? Źle wylądowałeś?
Ej, skoczysz jeszcze raz!
No tu mnie boli.
Oh.
Proszę!
Co?
Skocz jeszcze raz.
Nie, bo mnie boli.
Lądowanie robimy.
Bo źle wylądowałeś.
Ała. No.
Ale ja... Tutaj nie stąd raczej nie, bo ja...
Przy... Siema.
Stąd bierzemy i tam usypujemy.
Ale no nie stąd lepiej.
Nie, właśnie.
Ale stąd to ja zrobię takiego...
Kurde.
Ale nie, żeby
Stąd!
Ała.
tutaj.
Zostaw!
Róbcie to lądowanie. Bo to będzie hopa, bo to będzie hopa śmierci.
Chłopie, ale żeś na flat!
A na ile wyleciałem? Z dwa metry?
No, tak nawet więcej trochę.
Wow!
O.
Ruszyła się!
O kurde.
Stanęło. Żółwnica się ruszyło.
Ała.
Ej, masz trzy bomby atomowe, gdzie je rzucisz?
Y.
Na nie, na nich, na Leonardo i na Rosję.
I na Ukrainę. Na Ukrainę. Rosja jest fajna.
Nie, jedno na, jedna na Hiroshimę, druga na y, tą Koreę Północną,
Hmm?
a trzecia y, na tych, na Ukraińców.
No.
A trzecia na nich.
A nie, przecież jak, y, ej, któryś z was y, ma kogoś z Ukrainy?
Nie, nie.
Ty? Czy on jest twoim bratem?
Nie.
Wyglądacie podobnie.
Wygląda się normalnie jak bliźniaki. Tylko ten jest normalnie niższy, a ten jest wyższy i starszy.
Bo mamy taki sam brzuch, takie same. Taki.
<laughs>
Ej, podobny do ciebie.
Nosicie okulary?
Ja też mam.
Jestem poszkodowany.
Ja chyba skaczę. Polecasz Gucio?
Ale się boi.
Nie. Jak będzie lądowanie.
Jak będzie lądowanie?
Ja
Nie po...
Będziemy je...
tak daleko nie polecę na pewno.
Ej, powinniśmy te takie niebieskie koce zrobić.
Nie, jak kupię... Michał.
Takie niebieskie te koce zrobić i przyczepić sobie do tych drzew.
Altankę trzeba zrobić.
No.
Żeby nie padało.
Tam gdzieś.
No właśnie. I będziemy ją ściągać wtedy.
Michał. Ty najlepiej, jak będziesz skakał, kiedy ci, kiedy ja będę miał buzer i ci pożyczę.
Jeszcze za chwilkę łopatę?
Nie.
To zasypa trawkę.
Ła.
Wow.
Czemu?
Ała.
Co to jest?
Wow.
Nie, on miał inny kask. I inną hulajnogę.
Nie. To też jest
To jest kam kamikaze.
No to jest tak kamikaze.
Kamikaze.
Kamikaze. Kapibara.
Kapiba.
A wy macie takie kartkówki? Coś w tym stylu?
Nie, my mamy egzaminy na koniec roku. Ale nie róbmy lądowania z drewna.
No.
Jak ty masz z dropa lądowanie z drewna mamy.
Tak, ale je przeskakuję. Bo trzeba ja inne zrobić, bo ja lądowań...
Takie czy jeszcze większe trzeba?
Ja lądowań nie umiem robić.
Królu, takie czy większe? Złoty. Kierownik.
No trochę dłuższe może.
Okej. Okay. Skaczesz za chwilę?
I tutaj można podwyższyć.
No. Skaczesz za chwilę?
Mogę.
Najlepsze jest to, że masz tak głęboko w lesie, chłopie, dochodzisz do tej rampy i widzisz tak potężną jebaną rampę.
No.
Ja się bałbym z tego skoczyć.
Ej, i ten i ten dziadek yy, sobie, wyobraźcie sobie, że idzie, dobra, mam już dość tych dzieciaków, bo tutaj robią takie rampy, idę gdzieś głęboko w las, idzie tam głęboko w las i tam ta hopa.
Mhm. <laughs> Wszędzie są. Ja się dziwię, że aż tyle osób w Olkuszu buduje hopy.
Ale niby tak dużo,
Właśnie bardzo dużo mamy tutaj bajk, y, na bajkach, którzy skaczą.
niby tak dużo, ale
No.
No jakiego
ja...
Ale nie widzisz.
chłopaka, jakiego chłopaka nie zapytasz?
Nie widzisz tego na ulicy, żeby ktoś jeździł.
No właśnie, ale jak się jakiegokolwiek chłopaka zapytasz, czy skacze na bajku, oni odpowiedzą ci tak i powiedzą ci, jaki masz rower, jaki masz rower, jaki on ma rower. No jak?
I, i.
No, ja raz się raz randomowego py- yy, typa, takiego starszego o dwa lata się zapytałem, on mówi, no ja skaczę na takim, e, tym, jak on, co tam mówił?
Kelisie?
Nie dirt, tylko e, downhill.
No downhillu. Mhm. Po, trzeba jeszcze y, lądowanie szersze.
Ej, wyobraź sobie, że na downhillu tutaj lecisz. Ale miękko!
No.
Ale mięciutko.
Y, trzeba je poszerzyć, bo jak przyjdzie pan inspektor, to, to tutaj się tyle słów posypie.
Taki, a no to.
<laughs> Trzeba poszerzyć lądowanie, chłopie. To się wtedy nie wkurwi.
Tak. Ale trzeba jeszcze to wypoziomować i zobaczyć, czy jest krzywo.
Jak coś, to on ma na imię Kuba.
Wiem, on, na, na skateparku żeśmy go.
Tak, to on prawie, to on cały czas jeździł z kolegą na moim kalisie.
Ło, ale duże przełożenie. Co ty tak rower zostawiasz? Nie dbasz o niego. Kurde, gdzie ty jedziesz?
Jak się styrta podpali, to twój się spali, a mój się ocali.
Pójdzie, pójdzie z dymem. Widzu, jak widzisz, trochę leje. Tak trochę, więc my już będziemy się zbierać. Kończymy. Siema.